Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejne z urządzeń, które do mnie właśnie dotarło, które chciałem Wam zaprezentować. To będzie myjka firmy Black&Decker, model 1700 W. Jak dostanę się do konkretnego opisu, to Wam pokażę. Także zobaczymy, co to w środku jest. Co mamy? Instrukcja, jakaś szpileczka, wkręty. Nie wiem do czego. Co my tu mamy? Rączki jakieś. Aha, kółeczka do zmontowania chyba. I co tam dalej mamy? Tu chyba nie ma nic. Lanca. Tak. Tu są chyba różne dysze do tego. Jakieś wężyki, filterek. Tak. Tu jest chyba pistolet cały do podpięcia. Kolejny element do pistoleta, do podpięcia chyba dyszy. Wcisk. Nic więcej nie mamy. To jest model BXPW 1700E 1700 W. Co tutaj mamy w opisie? Myjka ciśnieniowa, akcesoria dołączone do zestawu, czyli mamy lancę, pojemnik na wodę. A to on jest tutaj przy... On jest tutaj, a będziemy... Tak, tu jest pojemnik na wodę. Teraz rozłożymy to wszystko. Tu jest jeszcze jakaś kolejna dysza wypadła. Przewód chyba długi. Tu jest pojemnik. Czyli tak, akcesoria. Pistolet to jest, dysze są.
Tutaj jest. Później mamy szpula węża. Szpula jest i tak, trzeba nawinąć będzie ulance. Funkcjonalne, praktyczne przechowywanie akcesoriów w schowku urządzenia. To będziemy do składania. Filtr wody z otworem inspekcyjnym, to tam był taki przejrzyśty. Zestaw szybkozłączek do zamocowania. To ja teraz spróbuję wziąć, składać to wszystko i Wam pokażę za chwilkę, jak to wygląda wszystko.